Cześć, witajcie, z tej strony milcia27. Dzisiaj będziemy grali w Adopt Me Check. Jak widzicie, będziemy dzisiaj grali w Adopt Me. To jest mój skin. Myślę, że wam się podoba. Wiem, trochę za dużo przesadziłam tutaj z tymi. Ale no, nieważne. Cześć Lucy. Co tam u ciebie? W ogóle idę z jakimiś strzałkami. Nie wiem po co. <clears throat> I no. Dajcie subika, łapeczkę w górę wraz z dzwoneczkiem i że ten film wam się spodoba. Więc no. Widzimy się już za chwilę, jak te strzałki mnie zaprowadzą tam powinnam być. Chyba. W ogóle po drodze dostałam lemoniadę. Nie wiem, o co tu chodzi. Chyba drugi raz już gram w Adopt Me. O! Human. Okej. Mam jajuszko. Chcę dodać jakieś... Chcę jakieś inne zwierzątko. Halo, halo, dzień dobry, czy mogę tutaj jakiś... Go, go, g, g, g. No dobra. Tak, chcę być twoją przyjaciółką. Tylko... Czekam, aż jakieś dziecko zaadoptuję. Znaczy... Chcę mieć jakieś dziecko. Grazidella.
Dzień dobry, dzień dobry. Chcę tu wylosować jakieś jajko. W ogóle ja wczoraj na kolację jadłam jajko na miękko. No to widzimy się już za chwilę w moim domu. O nie, niechcący weszłam w jakieś inne familie. Adopt me, Boże. Za dużo familii. No to... Baby. Nie zobaczycie mojej chaty. Nie wiem w ogóle, co tu klikam, ale dobra. A nie jestem w swojej chacie. Tu jest pokój, taki fajny edit. Muszę przefarbować ten kolor. To też da się? Nie da się. Tego też się nie da. Kibel się da? O, a to się da. No tak. Wow. Tu można? Tu też można. Jest taki ładny. O. Jest git. Nie, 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 nie chciałam wychodzić z domu. Przepraszam, jak mi w ogóle Mobizen przerwie nagrywanie. Wtedy udawajcie, że powiedziałam papa. Bo ja coś mam z tym Mobizenem. Nie zapisało się. Please. Teraz nie chcę się bawić. Jestem poza tym dzieckiem. Jakie normalne małe dziecko się bawi na imprezach? Co? Stów. Pets. Forest. Jest jakiś fajny. Jest coś fajnego? Nie. Nie, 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 nie. Chcę się wrócić. Tu. O, mogę drzwi ustawić nawet. Tu ustawię na pewno, na pewno. Te. Właśnie o to mi... O nie. No to tu ustawię takie. Mi chodziło, żeby tutaj nikt nie podglądywał, nie? Na przykład ktoś się myje czy coś.
Co to? O, jakie słodkie. I cudem. Nie mogę. Dam wszystko. Znaczy 6 złotych nie wydane. Muszę się umyć. Tak. Nie patrzcie. Tu, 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 tu. Jestem już. O. Umyta. Jezu, jak ja tak szybko już biegam. Tu, tu, tu. Dziękuję. I zamykam drzwi. Bym sobie pochodziła po mieście. Muszę się pouczyć. I idę do szkoły. Exit home. I idziemy do szkoły. Przepraszam, jak mi Mobizen przerwie. Bardzo przepraszam. Idziemy. Szkoda, że nie da na sprincie, czyli szybciej się biegać. <clears throat> Przepraszam za ten głos, ale może spróbuję zmienić. <clears throat> Jak? <clears throat> Jak może być taki? Nie wiem, czy może być. <clears throat> Widzimy się już za chwilę, jak ogarnę ten głos. Dobra, myślę, że już jest git. Op. Dlaczego nie mogę mieć takiego słodkiego głosu? Płyniemy. Ja jestem takim dzieckiem, co umiem pływać. Ale nie umiem nurkować. I umiem skakać w wodzie tak wysoko. <clears throat> Góry przepłynąłem... Nie. Morze przepłynąłem, góry pokonałem, na polskie drogi wszedłem i się... <laughs> Jakby co, to nie przeklinam. Więc no. Wow. A pani to kto? Ło, ile tu ludzi. Ona klęka? A nie, ona lewituje. O, sleep. Ciekawe, jak to wygląda. Ale to słodko wygląda. Ja, ale słodziutko. Jak słodko. Widzimy się już za chwilę, jak... Nie wiem, jak się wyleżę.
Już się wyleżałam, już się wyleżałam. Teraz będę jadła jabłko, bo ukradłam od pani. Jaka duża małpa! Czemu to mi na oczy leci? Nieważne. Jaka fajna małpa. Cześć. O. Ale super. W ogóle ja się teraz zachowuję jak takie małe dziecko. Nic tu nie ma. <clears throat> To jest chyba dyrekcja. A tu co? Informatyka? Tralalala, gram se w Robloxa i Adopt Me. Nie wiem, co robić w szkole. Boże, małpy w szkole, ja nie mogę. Widzimy się już za chwilę, może gdzieś, bo nuda w tej szkole, naprawdę. W ogóle w tej szkole dostałam kasiurę. Idziemy na taki statek. Wow. Zwiedzamy Adopt Me! I chwila prawdy, co tu jest? Wow! Jakie... Co to? <gasps> Mogę sobie pieska kupić, ale nie mam robuxów. Szkoda, to bym sobie kupiła. Cancel. Biedna ja. Co my tu w ogóle mamy? Tu mamy schodki. Jezu, jak ładnie tutaj. I da się tu wejść? <gasps> Nie! Nie chcę spaść, bo ja pływać nie umiem. W ogóle, kto by chciał powrócić do szkoły? Ja bym chciała bardzo powrócić na basen. Bo basen to moje ulubione chyba zajęcia. Jestem małpą! Aaaa! XD. O nie, spadłam. Au, au, au. Da la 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 la. La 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 la. Ja bym chciała takiego pieska. Cześć, piesiu! Myślę, że pójdziemy. Na przykład, nie wiem, gdzieś indziej. To widzimy się już gdzieś indziej. Wchodzić tu? Czy nie wchodzić? Wchodzić? O.
O, a! Przyniosło mnie. A to jest szkoła. Dobra, to wychodzę. W szkole już byliśmy. Chyba. Nie no, byliśmy. Święty Mikołaj, mogę prezent. Robux. Jestem taką youtuberką, co nie mam Jestem takim youtuberem, co nie mam Robuxów. Nie umiem rymować. Idę na plac, na plac. A! Na plac, dla placu wszystko. Na plac, na plac. Hello darkness, my friends. Przecież to nie jest plac dla mnie. Ale się pokręcę. Nie wiem, nie umiem się kręcić. I ciągle mi wychodzi takie coś. No ja tego nie chcę. Jezu! Dance jeden. Tara pa para pa pa. O, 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 my się już żegnamy. O, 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 la, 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 la. O, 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 my się już żegnamy. O, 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 pa la, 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 la. O, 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 my się już żegnamy. <laughs> Myślę, że zostawiliście subskrypcję albo i nawet łapeczkę w górę. O, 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 my się już żegnamy. O, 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 my się XD. O. Ktoś mnie pokręci? Ktokolwiek? Nie, to kończymy odcinek. Umiem skakać przez to. Czekaj, przejdę sobie to. Jestem dzieckiem, zaadoptuje mnie ktoś. A, ba, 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 ba. Ale ja naprawdę tak w realu to ja przez krzaki skaczę. Wczoraj się wywaliłam, bo na beton się wywaliłam, bo zahaczyłam butem o krzaki. No. Idziemy na tą wielką zjeżdżalnię! <gasps> Niech tu wyjść. Widzimy się już na górze. Nie wiem dlaczego, ale dobra. Tak!